Raz, dwa, trzy i... Hej, witajcie, z tej strony narfik. Dzisiaj, moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z otwierania waszych snapów. O mój Boże. Poprzedni odcinek był
Poprzedni odcinek był.
w sierpniu. A więc powracamy do tej jakże niesamowitej serii, moi drodzy. Dzisiaj będziemy otwierali wasze snapy, które mi oczywiście wysłaliście na mojego Snapchata. Jeśli chcecie być w kolejnym odcinku do otwierania waszych snapów, jeśli chcecie być na bieżąco z wszystkimi informacjami, to dodawajcie mnie na Snapchacie, bo czasami dzieje się tam naprawdę całkiem sporo i możemy się tak umówić, że wszystkie osoby, jakie dzisiaj mnie tam zaproszą, to je zaakceptuję do znajomych, więc... Gabrysia, pozdrawiam wszystkich widzów najlepszego youtubera. Pozdrawiam moich najlepszych widzów oczywiście. Najlepszych, najukochańszych, najcudowniejszych i najwspanialszych widzów moich. <laughs> JazzBam32. Piękne. Odeślesz snapa. Skoro chcesz, czemu nie? Moi drodzy, dalej, Magda Lipiec, dawać łapki w górę. O, to jest właśnie to. Moi najcudowniejsi, najkochańsi, najwspanialsi, najwierniejsi widzowie. Zostawiają łapki, prawda? No, nieważne. Tutaj mamy, odeślesz snapa, pozdrawiam, będziesz w Krakowie. W Krakowie byłem niedawno. Kalużny 03, proszę. Wbijajcie na grupę Mati i Przyjaciele. Co do grupy, to chłopak ma rację. Wpadajcie na grupę Mati i Przyjaciele, bowiem ostatnio tam się dużo dzieje. Widzę, że aktywność jest, kurczę, duża. Także się cieszę bardzo, więc dołączajcie Mati i Przyjaciele. Martik 008, nie życzę grupy nikomu, nie polecam. Pozdrawiam, no okej. Martix, wyślemy ci snapa. Martix, tak? Martix, dobra, wyślemy ci snapa. Też w sumie niedawno byłem chory, znaczy niedawno, no w styczniu, a mamy marzec, no to niedawno w sumie. Dobra, dalej, Natalia X55, jak myślisz, ile ma lat twoi widzowie? YouTube stworzył coś takiego jak demo... O Boże, tam były kolejne stare, <laughs> przepraszam, nie czytałem. YouTube stworzył coś takiego jak demografię, no i więc średnio to wiem, no, <laughs> mniej więcej. Nie wiem, czy wiecie, ale najgorsze jest to, że jest coś takiego jak limit snapów i w pewnym momencie te snapy się zaczynają się kasować. Już kiedyś parę osób takie coś miało, nie wiem, czy to Janek miał, Abra w sensie. Także to jest w sumie trochę słabe, że to tak się usuwa, no ale cóż ja poradzę. Moi drodzy, X Angelika XX. No cześć, a co tam u mnie słychać? Słychać u mnie wszystko jest w porządku, wróciłem niedawno z Katowic i był... W ogóle się cieszę, że tak dużo was tam ostatnio spotkałem, bo bardzo przyjemny evencik, polecam. Julka, Boże, Julka albo Gabriela Szeliga. No hej Mati, odpowiesz. Liku XD. Boże, ile ja mam pozdrowień, mój Boże. W całym swoim życiu tyle nie dostałem, co przez ostatnie 12 minut. Ojej! <laughs> Ojej, o Jezu. Kiedy odcinek ze snapów, o której godzinie? Myślę, że 18. Jak będą się teraz publikować filmy, to będzie to zwykle 18:00. Kiedyś była 20, teraz będzie 18. O, Maziarz wysłała, ona na pewno wysłała coś najlepszego. Moja ukochana czekolada. Też mam tutaj czekoladę, dostałem, kurczę, dzisiaj. No i w sumie to tyle. Chciałem się z wami podzielić tą jakże niesamowitą historią. Pozdrawiam grupę youtubera. No i to jest snap, moi drodzy, to się ceni, to się ceni. Wspaniała koszulka. Dobry widz zostawia pod tym odcinkiem lajka. A wy włączyliście tyle pięknych snapów naraz. Aż jej odpiszę.
Wyślę jakiegoś turbo fajnego ptaszka. Jest jakiś film z ptaszkiem? Nie, to źle zabrzmiało, o mój Boże. Wszystkiego nice dnia mężczyzn. Och, cały dzień nie wiem, czy to się do nich nie... Przemeblowałem pokój cały dzień, jestem zadowolona. No i dobrze, będziesz informował, jak w Bielsku będziesz się na miasto przejdę. Przyznać, że na Meetupie było fajnie. Bielski pieseł. Na Meetupie było super fajnie, a w Bielsku nie wiem kiedy będę. Jeśli ktoś jest z Bielska, to pozdrawiam serdecznie. Dobra, Zuzia Sweet, pozdrawiam. Pozdrawiam. Miłego... O, dziękuję, miłego, miłego. Sunshine Warsaw. Ja tą osobę bardzo dobrze znam, bardzo dobrze kojarzę, bardzo lubię. Warsaw z Warszawy jest w sumie po niku to bym się w sumie nie domyślił, ale zdjęcie bardzo ładne. Cudowny kolor. O kurcze, kwiatki, no proszę, Zuzka XD. Zosi, Boże, ile to jest Zuzi. O, mój ulubiony film. Zosia Ania, wyślij mi snapa, please. Jak z humorek, samopoczucie, jak zdrówko. Czuję się chyba dobrze. <laughs> Znaczy, nie wiem, czy jest ze mną dobrze, ale ja się czuję dobrze. O, Sunshine coś napisała prawidłowo. O, no. Z 22 listopada. A mamy 10 marca. Ups, <laughs> przepraszam. Wpadka Edwardini, no ona też na pewno wysłała coś. Iska, coś wysłała. Dobra, poklikam znowu w te snapy. I uwaga, chora, pozdrawia internet. No to życzę ci zdrówka oczywiście. Pozdrawiam. Pozdrawiam. O, Alex Queen 96, co ona wysłała? Ja już się boję. Hejka widzowie MBAK. Zostawcie koniecznie łapkę w górę. O, to się ceni. Kliknij subskrybuj oraz dzwoneczek. No moi drodzy, nawet widzowie to znaczy, że to trzeba zrobić. Nie wiem, co ja taka miła dzisiaj. Oj, wyłączyłem filmik, Boże, przepraszam cię bardzo. Jaki jest twój ulubiony kolor, ulubiony sport? Zrobisz film z serii Try Not. W sumie kolor to nie wiem, czy niebieski, czy taki rudawy oczywiście, no nie mam pojęcia, naprawdę. Pozdrawiam wszystkich fanów Teen Wolfa. O widzicie, o widzicie. Uwaga, co wysłała Laskowska? Po prostu jej rysunki w pewnym momencie rozwalają system. Ja nie wiem, czy czasem to jest zdjęcie, czy co to jest. Ale jeśli to będę ja następnym, jak mówisz, będzie mi bardzo miło. No, pozdrawiam cię, Gabi, oczywiście. Czy trenowałem? Tak. Oczywiście, że trenowałem. Przez 3 lata chodziłem na piłkę nożną. Jeszcze trenowałem parę innych rzeczy, ale takich szczegółów dowiecie się 22 marca w dniu moich urodzin. Na kanale będzie specjalny filmik, tam się paru rzeczy fajnych o mnie dowiecie, więc moi drodzy, tyle. A więcej nie będę wam spoilerował. Dobra, Weruśka XD, na pewno wysłała coś fajnego. Hej, pozdrawiam, Mazurkiewiczka. Pozdrawiam najlepszego youtubera Narfa. Jeżeli ktoś zliczy w komentarzu, ile razy dostałem pozdrowienia w tym filmie, to przypnę serduszkiem. Nie wiem, co jeszcze mogę zrobić. Zuzka Bluzka. O, fajny nick w sumie. Przed chwilą przeczytałem, że byłam u ciebie raz w domu i tak zastanawiałem się przez chwilę, o co tu chodzi. Czy ja o czymś nie wiem, ale na ogół spoko, bardzo się cieszę. Nekle wysłał coś na pewno najlepszego na świecie. Ach, pozdrawiam. Crazy Chin Chill. O, kurczę, nie do końca wiem, co to było, ale wyglądało naprawdę fajnie i w sumie to głodny jestem. W sumie to coś bym zjadł. W ogóle w sumie możesz się podzielić, prawda? Potem się z tobą skontaktuję w prywatnej wiadomości.
Nieważne. Isiel, polecam Mati i Przyjaciele. Okej, moi drodzy, ostatni snap na dzisiaj. Niech to będzie coś naprawdę A miałem wam pokazać, moi drodzy, patrzcie, co im przyszło. Jezu się przepraszam. Moi drodzy, przyszedł i on, guzik za 100 tysięcy. Za 100 tysięcy subów. Masakra, nawet nie wiecie, jak się cieszę, jak to przyszło, jak to rozpakowałem, tak pomyślałem, kurczę. Udało się, także bardzo mi miło, cieszę się, że w sumie jesteście, bo jesteście nawet fajni. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście, jesteście bardzo fajni, czasami mnie wkurzacie, ale lubię was naprawdę. <laughs> Nie no, dobra. Moi drodzy, ale w ogóle ta szybka, mam wrażenie, że tu kiedyś stąd wypadnie. W sumie nie zdziwiłbym się, jak mi to teraz spadło i by się wszystko rozleciało, naprawdę, ja bym się nie zdziwił, to byłoby do mnie podobne. Że moi drodzy, guzik przyszedł, dzięki wielkie, że do tego stopnia udało nam się dojść. Przyszło i jestem naprawdę dumny, szczęśliwy, że w końcu takie coś może sobie tam u mnie w tle stać, siedzieć, jak kto woli. Także moi drodzy, chciałem się w sumie tak pochwalić się chciałem, bo to w sumie dzięki wam. Także dziękuję. Moi drodzy, a może dodam z powrotem do tła, niech sobie co tam jest oczywiście. Trzyma się. Działa, działa, działa. No dobra, moi drodzy, na dzisiaj kończymy. Ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Oglądajcie poprzedni odcinek na kanale, który był tutaj właśnie za mną, także zapraszam. Subskrybujcie kanał, trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa!